Nadejszła wiekopomna chwila. Teraz serwis informacyjny przed Wami, Kraj Świat, później wiadomości z regionu i najświeższa prognoza pogody. To wszystko czeka Was już punkt trzynasta, a później już w kolejnej godzinie sporo muzy. I pamiętajcie, wszędzie możecie nas słuchać przez internet.
Reklama.
Jak obniżać ceny, to regularnie i z fanfarami. Hit miesiąca w Netto. Tylko w sierpniu olej kujawski. Uwaga! Zaledwie siedem dwadzieścia dziewięć za jeden litr. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką dziesięć dziewięćdziesiąt pięć. Takie hity tylko w Netto. Jak powrót do szkoły, to tylko z Netto. Tylko do szesnastego sierpnia wymazywalne długopisy i inne akcesoria szkolne marek Pilot i Strigo kupisz aż dwadzieścia pięć procent taniej. Zobacz pełen katalog na netto kropka p l. Netto. Szkolna wyprawka od A do Z.
Barbara, w Media Expert są mega okazje, to może sobie coś kupimy z tych sprzętów, co potrzebujemy.
Marian, wszystko możemy kupić z tego, co potrzebujemy, bo i multirabaty mają, patrz, o piąty produkt dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej produktów promocyjnych kupujesz, tym taniej. Drugi produkt trzydzieści procent taniej lub trzeci pięćdziesiąt pięć procent lub czwarty osiemdziesiąt procent taniej lub piąty produkt dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej. Więcej w sklepach Media Expert i na media expert kropka p l.
Reklama. O tym się mówi w Nysie i okolicach.
Kosmiczna wiadomość. Polak poleci w kosmos. Nie milkną echa pożegnania się ze stanowiskiem przez ministra zdrowia. A dla słuchaczy na wakacjach sprawdzimy sytuację na górskich szlakach. Sebastian Wierciak, zapraszam. Mamy już pewność i gwarancję, że drugi w historii